Jeżeli chodzi o trzy najważniejsze wyzwania dla przedsiębiorstw co do dostosowania się do ustawy o Krajowym Systemie Bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa, to na pierwszym miejscu na pewno wymieniłbym zrozumienie samej idei regulacji, celu, celu, który w istocie ma wspierać bezpieczeństwo organizacji i bezpieczeństwo informacji, które są przetwarzane w organizacjach. Na drugim miejscu, jako drugie wyzwanie, wymieniłbym konieczność zapewnienia odpowiednich zasobów, zarówno finansowych, jak i osobowych. Dlatego że tej regulacji nie da się wprowadzić bez dedykowania odpowiednich osób, przygotowania procedur, zmian technicznych. A trzecie najważniejsze wyzwanie to moim zdaniem umiejętne połączenie dwóch światów, świata technicznego, świata organizacyjnego, prawnego, tak aby stworzyć system compliance w przedsiębiorstwie, który się wzajemnie wspiera. Wspiera się technicznie, proceduralnie, prawnie, tak żeby procedury odzwierciedlały to, co jest realizowane w rzeczywistości i razem łącznie harmonijnie tworzyły kulturę organizacji, która jest nakierowana na bezpieczeństwo, wysoką jakość, a w konsekwencji pozwala osiągać rezultaty przedsiębiorstwa w lepszy sposób i lepiej też chronić to, co jest najważniejsze w dzisiejszym świecie, czyli informacje, tajemnice handlowe, które budują naszą przewagę konkurencyjną.